Hejka widzowie, to kolejny filmik na moim kanale i dzisiaj znowu jest takiego towera. Jak widzicie, to jest taka tęcza i po prostu będziemy ją przechodzić. Ogólnie to ja bardzo teraz, y, bardzo lubię te takie właśnie towery. Y, jak na przykład ogólnie to ja zaczęłam to od tego, że zagra- zaczęłam grać w Tower of Hell. Ale no. I po prostu ogólnie to ja te filmiki będę często je nagrywam w ten sam dzień. Muszę wam to powiedzieć, bo dużo osób tak robi. A czasem je nagrywam po prostu w kilka dni. A czasem się też... Aha, zginąłem się. A czasem się też zdarzy, że nagrywam filmik w piątek, wtedy kiedy mam go wysłać. Ogólnie to dużo osób nie czyta tych takich rzeczy, to się pisze, jak to się wstawia, dlatego wam powiem, że w piątek w tym tygodniu nie będzie odcinka. Odcinek będzie w środę za tydzień, albo we wtorek, nie wiem, w czwartek, może jakoś tak. I odcinek będzie w sobotę. Yy, odcinek w sobotę to będzie z Robloxa oczywiście. Yy, no a odcineczek w środę to będzie z vloga na yy, yy, koncert Gen Z. Właśnie będzie taki vlog. I właśnie ten odcinek będzie w środę, czy tam w czwartek, czy tam, ym, nie wiem kiedy, jakoś tak. Aha! Ale oszustwo to się nie da przeskoczyć, specjalnie to zrobili. No, no i właśnie gram w tego tower, o, kolorowego towera i to jest szczerze, Tower of Hell jest od tego łatwiejszy. Szczerze to jest najtrudniejszy tower, który grałam do tej pory. Chociaż pewnie, pewnie wiem, pewnie mi napiszecie w komentarzach, są trudniejsze, ten wcale nie jest trudny, ale dla mnie jest. Ogólnie to jest trochę tak zrobione dla, żeby cheaterzy nie cheaterowali, że na przykład jak jest coś tam, to po prostu jest tam takie coś. Na przykład jak się da gdzieś przeskoczyć bez przechodzenia prosto, tylko że w bok od razu na przykład, to tam jest takie coś, że jak spad, że jak na to wskoczysz, to giniesz, albo jak spadniesz tutaj, to też giniesz. Ym, więc to jest takie dla cheaterów no O P. <coughs> No i właśnie tutaj nie, nie można tam skakać, nie można sobie tego ułatwiać w żadnym stopniu. Trzeba przechodzić tutaj wszystko calutkie to i ten. To jeszcze, że pierwszy raz gram na takim obby, na którym coś takiego jest.
Ym, nigdy nic takiego nie było, jak grałam w obby. Ogólnie nie chcę dednąć. Ej, ogólnie to możecie mi napisać w komentarzach, jak będą, czy byście chcieli jakiś odcinek z Brookhaven. Bo ogólnie ja mam uszykowany jeden z Brookhaven, który nie wiem, kiedy go wstawię, ale ja go po prostu nagrywałam. Nie wiem, czy jest dokończony do końca, ale ja go nagrywałam, bo miałam zrobić na tym spotkaniu takie coś. Ym, miałam zrobić właśnie, żeby y, kto lepiej umie jeździć na deskorolce, tam omijać jakieś rzeczy, coś takiego. Y, właśnie miałam takie coś nagrać, ale nikogo nie było. Mieliśmy takie coś zrobić, to nagrać na YouTube'a, więc sobie to sama nagrałam i ja nie wiem, czy przypadkiem tego nie zostawiałam tak niedokończonego, ale raczej nie. Więc jest odcinek z Brookhaven, ale na, jeżeli będą komentarze, to napiszcie mi w komentarzach, czy chcecie jakiś odcinek z Brookhaven. Możecie też mi napisać jakiś pomysł, albo pomysł inny na odcinek z Robloxa, jakiś z jakiejś mapy, jak macie jakąś taką fajną, co znacie, która by była fajna właśnie taki odcineczek, no to możecie mi pisać w komentarzach, bo ja i tak nie mam zbytnio pomysłu na y, jakieś tam odcinki. Właśnie jak wiecie, to, to teraz większość moich odcinków to jest z Robloxa i większość to jest właśnie jakieś tam towery i w ogóle. Y, więc ja nie mam żadnych pomysłów na, y, na odcinki, znaczy mam na odcinki takie na przykład, jakbym miała z, twarzy nagry- z twarzą nagrywać albo z Toca Boca, no to wtedy mam pomysły na odcinki, ale z Robloxa i nie mam. <clears throat> Mogę jeszcze grać w Rainbow Friends, ale kiedyś to było bardziej popularne i ja nie wiem, czy to po prostu nie ten... Ja kiedyś też w to częściej grałam, a teraz to tak w ogóle w to nie gram. Więc nie wiem, czy to przypadkiem nie jest takie w sumie bez sensu w to granie. I ogólnie to, to jest jedna z rzeczy z trudniejszych i ja zbyt tego nie umiem przechodzić. No. No i właśnie możecie mi pisać w komentarzach, jak macie jakieś pomysły na odcinki z Robloxa. Ogó- no nie, jakie gówno. Bo ogólnie pomysły na odcinki mam, ale one nie są z Robloxa, ani nie są z żadnych gier, no chyba że z Toca Boca. Yy, no, a tak to z Robloxa w sumie nie mam nic. I ogólnie chciałam powiedzieć, że ten vlog dlatego będzie tak późno, bo ja go chcę tak zedytować, że on będzie po prostu perfekt. Tak jak są na przykład takie vlogi tych takich ym, ym, influencerek, takich tych, wiecie, takich ym, takich, które dobrze nagrywałem, umiem edytować, albo w ogóle tak jak na przykład y, edytują im ym, y, kto im może edytować? Albo na przykład jak edytuję im ten taki mm, Wiecie, taki co, nagry- co edytują. <clears throat> Jest kamerzysta i ten drugi, co edytuje. No to właśnie ja bym chciała coś takiego w stylu zrobić, że wiecie, na przykład tam są jakieś zdjęcia, co się pokazują, czy coś takiego. I też na początku będą trochę rzeczy ten pokazane, więc polecam to później obejrzeć. Chyba że mi nic nie wyjdzie. Tak nie będzie, albo nie będę wiedzieć, jak coś, jak co robić. Ale raczej odcinek będzie fajny. Więc tak jak już mówiłam, możecie mi pisać w komentarzach, jakie, jakie macie jakieś pomysły na odcinki z, z Robloxa. Albo pomysły na inne odcinki, na przykład z rzeczy, którymi się interesuję, czy coś takiego, co nagrywam, co kiedyś u mnie widzieliście albo nie widzieliście. Jakieś pomysły mi możecie dawać też na odcinki, których u mnie nie widzieliście, ale które nie są, do nich niepotrzebna jest twarz. <clears throat> Albo w sumie z twarzą też może być, ale później będę to edytować przez dwa lata, żeby tą twarz zakryć. Więc no. Ogólnie też możecie mi pisać w komentarzach jakieś tańce, które można się nauczyć, jakieś takie fajne, na przykład jakieś tam K-pop tańce, bo ja też yy, K-popem się interesuję. Jakieś tam pomysły na takie filmiki też możecie mi dawać. Albo właśnie jakieś tańce zwykłe, K-pop tańce, yy, na jakieś tańce, nie wiem, jakieś inne, co wy na przykład, co dla was są bardzo fajne, ale albo na przykład nauczyliście się ich i bardzo fajnie się je tańczy, albo po prostu na przykład wam się podobają te tańce, że mają taki sens w sobie, no to, no to możecie mi napisać w komentarzach nazwę tego tańca, nazwę osoby, która ją zrobiła, ja mogę się na niego nauczyć i normalnie sobie nagrać to na YouTube'a, chociaż nie, nie ten, bo ja nawet na tańce też nie mam pomysłu. Biorę sobie na przykład jakieś z Twice, jakbym chciała wziąć, albo z Baby Monster, to nie mogę tego wziąć, yy, dlatego, bo na przykład muzyki nie mogę wziąć, albo taniec jest za trudny i się go nie nauczę, nie nauczę się go tak szybko, żeby go wstawić jeszcze na YouTube'a. Albo na przykład y, nie umiem znaleźć takiego tańca, na, tego tańca na Pinterestie. Bo jak znajdę jakiś taniec na Pinterestie, to jest tutorial od razu perfekt. A jak wpisuję, a jak nie umiem znaleźć tego, jakiegoś tam tańca, yy, jakiegoś tam innego tańca, którego bym chciała się nauczyć, yy, nie umiem go znaleźć. Na przykład przykładowo T T od Twice, nie umiem tego znaleźć, tego takiego I'm a T T, oh, I'm a T T, oh, I'm a T T, oh. Nie umiem tego znaleźć. Jak to wpisuję, to mi wyskakują same tańce z TikToka, no bo każdy wie, że T T to jest skrót od TikTok. Tylko że ja nawet jak wpisuję Twice, Twice T T, to i tak mi to y, y, dance, nawet jak wpiszę da- taniec, że dance, nie? I tak mi wyskakuje y, jakieś tańce z TikToka. Po prostu. Możecie mi też napisać, co ja mogę wpisać, jak gdybym chciała się tego nauczyć. A ogólnie jak na YouTube wpisuję, <clears throat> na YouTube wpisuję, to też jest git.
Chociaż na YouTubie mi trudno znaleźć takie tutoriale, jak na przykład są na Pinterestie czy coś takiego. Więc możecie mi napisać, co ja mogę, jak, jak mogę wpisać na Pinterestie, żeby znaleźć jakiś tam y, tutorial. Ogólnie to udało mi się przejść tam to, co, czego wcześniej nie umiałam przejść. I jestem już o wiele dalej niż, może nie o wiele, ale jestem już na pewno dalej niż byłam wcześniej. I to też jest, y, jest, jest git bardzo. O! Tak się, <laughs> jak spadam, tak się zagadałam, ogólnie jak gadam, to... Nie! <clears throat> A byłam już tak daleko. Ogólnie to jak gadam, to często, często, ale to bardzo często się zagaduję i zapominam <laughs> mówić o grze albo o czymś i mi też nie wychodzi to później. Ale na przykład teraz przed chwilą miałam coś takiego, że się zagadałam, o czymś tam gadałam i o wiele lepiej mi wychodziło to niż wcześniej. I tak jak na poprzednim odcinku mówiłam, ja teraz będę robić bardziej odcinki takiego typu, że jest gadanie i na przykład w trakcie przechodzenia tego, bo ogólnie nie wiem dlaczego, ale w odcinkach zwykłych co nagrywam, na przykład, <clears throat> że gadam tylko o tej grze, w którą właśnie gram, to się często ym, śmieję. A tak jak normalnie, to ten się też nie śmieje w ogóle. Ogólnie to sorry, ale mam taką chrypę, dlatego y, tak gadam, bo ja mam mega kaszel, bo byłam u doktora w ogóle i to nie jest jakaś, że jestem chora na coś czy coś, y, tylko ja miałam y, kaszel, też byłam chora, miałam coś tam w grudniu i po prostu y, tam mi wtedy zdrażniło gardło czy coś takiego. Y, I teraz jak mam ten kaszel, to on też będzie teraz po prostu dłużej, bo no miałam tam wcześniej to z gardło zdrażnione przez to, że wtedy też kaszlałam. Więc bardzo dużo odcinków teraz moich będzie, że ciągle kaszlę albo właśnie, że mam tak gardło, bo jakbyśmy u lekarza tam pani powiedziała, że to do kwietnia może, do kwietnia może, <laughs> nie do kwietnia. Jeszcze luty, marzec, kwiecień. Do maja, nawet do czerwca może być ten kaszel. <clears throat> Więc ja na to nic nie poradzę. Ogólnie on mi też przeszkadza. Pewnie wam też przeszkadza, jak oglądacie te filmiki, może nie. Ale muszę coś zdradzić. Sekret. Ja mam pięć, sześć filmików, które chcę teraz wstawić. I jakby wy to widzicie trochę później, już większość tych filmików jest wstawionych, ale przez to, że w piątki tylko wstawiam te filmiki, to ja się nudzę, gram w Robloxa, nagrywam ten filmik z Robloxa, a jakiś miesiąc później go dopiero wstawiam, bo ja próbuję wstawić tak, tak jak jest po kolei, tak jak nagrałam po kolei, żeby tak wstawiać, chociaż nie zawsze mi to wychodzi, bo czasem na przykład... Aha, świetnie. Bo czasem na przykład jakiś filmik, który nagram pierwszy, mogę go wstawić ostatni, yy, bo na przykład go zapomnę, że miałam jakiś tam filmik wstawić, czy coś takiego. Tak się też czasem zdarza, ale no, częściej to wstawiam po kolei.
Tamtego znalazłem i rysunek znalazłem, nie
Nie ma o czym gadać. O czym mogę gadać?
że to jest dla dzieci.
Nie wiem.
A na środku
Ogólnie to ten vlog, co będzie z koncertu Gen Z.
to napiszę taki
Czy ja mówiłam, że to jest z koncertu Gen Z? Nie wiem, ale ten vlog będzie z koncertu Gen Z i on, on, on nie będzie tak jak wcześniej. Że tam praktycznie nic nie nagrywam, nic, yy, w ogóle zero edytowania, zero edycji, yy, nic, po prostu zwyczajnie na-, nagrywane, yy, byle jak, yy, zero precyzji, yy, pięć sekund nagrywane w danym momencie. Nie. Będę więcej nagrywać, o wiele więcej. <clears throat> Będę to edytować. Z tego koncertu Gen Z też będą jakieś tam yy, przebitki, że na przykład wiecie, że oni coś tam śpiewają czy coś takiego. Yy, I ten vlog ogólnie on będzie taki trochę wypasiony, więc ten. Znaczy nie wiem, czy mi taki się uda zrobić, bo ja to jest, ja, ja to jestem słaba w editach, ale po prostu ten vlog, jeżeli go nie będzie wstawiony w przyszłym tygodniu, to znaczy, że edytuję go. Yy, I jeżeli nie będzie też w kolejnym, yy, to znaczy, że nadal go edytuję, ale jak nie będzie w przyszłym miesiącu tego, yy, tego filmiku nadal, to po prostu możecie do, jakiś komentarz do mnie napisać w jakimś tam filmiku. Yy, napisać mi komentarz, czemu nadal tego nie ma i ja odpiszę wam na przykład albo, że nadal robię i edytuję, albo na przykład, że edytowanie mi nie wychodzi i możliwe, że jeszcze trochę potrwa mi to edytowanie, lub mogę napisać coś takiego, że edytowanie mi nie wychodzi, ym, niedługo będzie po prostu wstawiony taki połączony filmik bez żadnego edytowania. Chociaż mam nadzieję, że takiego nie będzie, bo ja chcę bardzo, żeby ten, żeby ten vlog był tak zedytowany, taki ładny, yy, taki mm, slay. Po prostu bym chciała, żeby ten vlog był taki, a nie taki zwykły, czy coś takiego. I ogólnie to ja, ja chcę też zrobić coś takiego, jak często widzę na YouTubie, że są po prostu, że jest taka muzyczka, że niby coś się pisze, y, i tam się tak, y, takim, y, pisze się na przykład, która jest godzina, który jest dzień, która jest godzina, coś takiego, jak na przykład są vlogi kilkodniowe, no to też piszę, który jest dzień, a jak są takie zwykłe, y, ten, to jest która godzina. O nie. <clears throat> Ale częściej, który jest dzień, y, i takie ten w ogóle. Ogólnie to może wam się to nie spodobać. Ale tak jak już mówiłam na poprzednim filmiku, czy tam na poprzednim filmiku, no. Nie czas tego vloga, oczywiście w poprzednim filmiku z Robloxa. Ja lubię, jak te filmiki są tak yy, po środku czasu, czyli nie są za długie, nie trwają dwadzieścia trzydzieści minut, nie są za krótkie, nie trwają na przykład osiem dziesięć minut, tylko trwają właśnie piętnaście, szesnaście, siedemnaście, jakoś tak. I dlatego teraz skończę ten filmik, bo trwa właśnie szesnaście minut i tak tego nie umiem przejść. Teraz już i tak w to nie będę grać, bo nie chcę mi się też gadać, bo mam tą chrypę i mnie gardło mega boli, więc no. To by było na tyle, to by było na tyle tego odcinka. Do kolejnego, bye!